Panie dyrektorze, wydaje się, że COVID nie powiedział ostatniego słowa i wszystko tak na dobrą sprawę przed nami. Coraz więcej zachorowań. Jak w tej chwili wygląda sytuacja tutaj w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym?
Praktycznie przez cały okres sytuacja się nie zmienia. Od 4 do 7, 8 nawet były przypadki tych dodatnich wyników, pacjentów z dodatnim wynikiem przebywania na oddziale zakaźnym. Nas oddział, mimo że wojewoda z 1 czerwca bieżącego roku cofnął, że to jest oddział covidowy, dalej leczy pacjentów tylko z covidem. Zabiegamy u władz Narodowego Funduszu Zdrowia i wojewody, żeby przywrócić oddział zakaźny jako oddział covidowy, bo to jest strata pieniędzy i później w ryczałcie, rozliczenie ryczałtu całorocznego może mieć to duży wpływ na jego wykonanie. I w związku z tym przygotowujemy się już teraz, nawet takie wytyczne nam wojewoda mazowiecki przedstawił, żeby do końca sierpnia określić się z takim planem zabezpieczenia szpitala, no i oczywiście planem rozszerzenia działalności na wypadek, gdyby ta pandemia się rozszerzała. Wszyscy przewidują w swoich założeniach, że ta jesień, polska jesień będzie taka wzmożona ilość zachorowań.
Do tego pewnie dojdzie też jeszcze grypa, prawda?
Do tego jeszcze pomiesza się grypa, także część będzie grypowych i część będzie takich covidowych pacjentów. My mamy w swoim jak gdyby założeniach chyba bodajże od 2 lat, tak jakbyśmy przeczuwali sytuację, chcemy modernizować oddział zakaźny, ponieważ ten oddział od 30 lat nie był w ogóle ruszany, tam są warunki takie no, standardowe. Chcieliśmy go zmodernizować i rozbudować. Rozbudować chcieliśmy go w kierunku jakiegoś oddziału rehabilitacji, czy oddziału neurologii, rehabilitacji neurologicznej, czy rehabilitacji kardiologicznej. Mamy dwa duże oddziały. To się prosi, żeby ten pacjent wychodzący z oddziału jednego czy drugiego trafiał bezpośrednio praktycznie w tej samej jednostce na rehabilitację.
No tak, ale teraz wydaje się, że bardziej potrzebne są izolatki, prawda?
No ale teraz życie weryfikuje, mamy na to plany, mamy na to pozwolenie na budowę, mamy wyszacowane, ile to kosztuje i być może należałoby, ja jestem już po rozmowie z marszałkiem województwa mazowieckiego, który pomysł się jak gdyby podobał, ażeby tam nie robić w tej chwili tej rehabilitacji, to nie dużo potrzeba zmian, a dorobić na tym rozbudowanej części izolatek po to, żeby to było jeden z etapów przygotowania się tego oddziału na ten wzrost pandemii, czy na jesień, czy na zimę, czy na wiosnę nawet.
Bo to myślę, że to nie ustanie w tym roku czy przyszłym. W związku z tym chcielibyśmy dostawić najpierw kawałek do oddziału zakaźnego, wykończyć to, przenieść, jeżeli by były warunki, przenieść pacjentów na tą część i wziąć się za remont oddziału zakaźnego. I myślę, że za półtora roku mielibyśmy nowy oddział zakaźny z 20, prawie 30 izolatkami. To już stanowi jak gdyby dostateczne zabezpieczenie, stanowiłoby dostateczne zabezpieczenie naszego szpitala i rejonu, na jakim działa oddział zakaźny, no, dla hospitalizacji osób z podejrzeniem czy z dodatnim wynikiem. Dodatkowo my tutaj w tym roku jeszcze od 1 października, tak może nie dokładnie od pierwszego, ale spodziewamy się w październiku dostawy zakupionego aparatu, ponieważ jest to aparat bardzo atrakcyjny w Europie i świecie, więc ta dostawa do nas ma być, już jest po podpisaniu, po przetargu, podpisanie umowy i określony jest termin na przełomie września i października. Mamy mieć ten aparat do badania, to co wysyłamy w tej chwili do Warszawy, to będzie tu w Płocku do badania wymazów na obecność COVID-a. To strasznie skróci, nawet o 3/4 skróci czas oczekiwania na wynik. To jest niezbędne w takim szpitalu jak nasz, gdzie na przykład przez sam SOR przewija 150-180 pacjentów na dobę i jakaś część, około 10-15% są to pacjenci gorączkujący, ze wskazaniem, że mogą mieć kłopoty z koronawirusem. I w związku z tym ta szybka diagnostyka, tu nawet nam jak gdyby pozwoli tą szybciej diagnozować i nie izolować, prawda?
Skrócić czas oczekiwania.
My jesteśmy przygotowani, każdy z oddziałów ma wydzieloną izolatkę, bo przecież ktoś może trafić na oddział kardiologii w dobrym stanie zdrowia ogólnym, natomiast ma kłopoty kardiologiczne, ale po 3-4 dniach może zagorączkować. I w ten czas jest izolowany i w ten czas trzeba czekać 24, 36 godzin na wynik, a w ten czas ten wynik był 4-5 godzin tu w naszego aparatu.
Panie dyrektorze, wspomniał pan, że jesteście przygotowani do tego, żeby rozbudować, zmodernizować oddział zakaźny. Kiedy by ewentualnie mogły rozpocząć?
No jest tak, mamy dokumentację techniczną, mamy pozwolenie na budowę, na rozbudowę. Kwestia jest finansowania.
To czego nie ma?
Myślę, jeżeli przekonam władze samorządu województwa mazowieckiego i wprowadzone zostanie do planu inwestycyjnego na rok 2021, to wiosną przyszłego roku, właściwie można już w styczniu czy w lutym, już ogłaszać przetarg, żeby wiosną przyszłego roku takie zadanie ruszyć. Myślę, że jest to Te obydwa etapy, czy ta rozbudowa i modernizacja w 2022 byłaby skończona.
A jakie pieniądze są potrzebne?
Jest to około 18 do 20 milionów. Są to duże pieniądze, ale no, tak kosztują izolatki. Przecież wiemy, że w tej chwili na oddziale zakaźnym nie ma gazów na przykład medycznych, żeby podłączyć respiratora. Trzeba by sprężarki dostawiać, jakby było. Do tej pory żaden nie był uruchamiany respirator, bo są tam respiratory. Ale normalna każda sala powinna mieć gazy medyczne, węzeł sanitarny. Taka jest izolatka i tak chcemy to zrobić. A te przeróbka tej dokumentacji z tej części przewidzianej na rehabilitację, ona nie jest trudna. Po prostu mniej będzie łóżek, a tych izolatek będzie więcej i każda sala doprowadzi gazy medyczne, to znowu nie jest duże zwiększenie kosztów.